Tutaj Jakub Bogaty w specjalnym odcinku poświęconemu jednemu spotkaniu. Finał Ligi Mistrzów miał miejsce niedawno. Dzisiaj nagrywam odcinek związany z tym finałem. No to może przejdźmy do podsumowania tego jakżeż pięknego spotkania.
Rozpoczęło się od tego, że Juventus próbował jakby przejąć inicjatywę w tym spotkaniu, co i tak um, spełzło na niczym, umówmy się, bo Barcelona bardzo szybko przejęła inicjatywę. No i efekt jaki? Jaki był tego efekt? W czwartej minucie bramka Iwana Rakiticia. Ja osobiście jako kibic Barcelony szalałem z radości w tym momencie. No i było to dla mnie, i było dla mnie jasne, że, że, że Barcelony w tym spotkaniu nic nie zatrzyma.
Potem Barcelona cały czas dominowała, były podania, wiele podań w zasadzie, cała masa tych podań, duże posiadanie piłki, w zasadzie przez cały czas kontrola tego spotkania i no nie wiem, tak jakby Juventus chyba pogodził się z porażką. Oczywiście było parę ataków, tam Claudio Marchisio w takim fajnym momencie, dość piękny strzał, aczkolwiek niecelny, bomba naprawdę wielka. Wierzcie mi, jakby to leciało w światło bramki, to ja nie wiem, czy Ter Stegen zachowałby ręce, bo naprawdę ta piłka była bardzo mocno uderzona, ale z grubsza do końca pierwszej połowy Barcelona sobie klepała podaniami, nie dawała Juventusowi w ogóle grać. Co prawda Juve miało jakieś tam okazje, ale tak jak mówię, no najlepsza to ta chyba Claudio Marchisio, która i tak spełzła na niczym. Barcelona też miała parę okazji. Przy jednej, no strasznego farta miał Juventus, no bo Gianluigi Buffon jednak pokazał, że, że, że no jest dobrym bramkarzem, tak? I ee, tak jakby no nie były mu straszne te piłki Barcelony. No i tak jak mówię, Barcelona do końca tej pierwszej połowy klepała podaniami, duże posiadanie piłki. No i w zasadzie po pierwszej połowie wniosek był jeden. Juventus po prostu był, e, że tak to mogę określić, e, na kolanach.
Druga połowa rozpoczęła się troszeczkę bardziej po myśli Juventusu, bo, bo już w pierwszych minutach drugiej połowy Juve wyrównało. Pierwszy strzał Juve wybroniony jeszcze przez Ter Stegena. No ale niestety piłka odbiła się od Ter Stegena na tyle korzystnie dla Juventusu, że Morata miał pustą bramkę. No Stegen nie miał szans, ale e,
Umówmy się, tak, też, też Ter Stegen jest takim bramkarzem, który potrafi obronić naprawdę każdą bombę, a potrafi wpuścić największą szmatkę. Tutaj oczywiście szans nie miał. Ja osobiście zdanie o tym bramkarzu mam nadal takie samo jak od dłuższego czasu. Że jest to bramkarz, który po prostu musi się jeszcze wiele nauczyć i, i, i musi czasu trochę jeszcze minąć, zanim zacznie naprawdę grać w podstawowym składzie Barcelony. Ja jednak jestem nadal tego zdania, że to, że, że w lidze broni Claudio Bravo, a w Lidze Mistrzów Ter Stegen też w pucharach, to jest raczej dobre rozwiązanie, aczkolwiek bardzo ryzykowne, bo wiemy, że, że, że mm, za Wiktora Valdesa, kiedy Valdes był bramkarzem, Valdes bronił właśnie w lidze i w Europej- w Lidze Mistrzów, a, a Jose Pinto bronił w pucharach Hiszpanii. Gdyby takie rozwiązanie było, to też myślę, że byłoby to dość ciekawe, aczkolwiek wiemy, że Ter Stegen został kupiony do Barcelony po to, żeby się jeszcze bardziej rozwinął, tak? Claudio Bravo jest bramkarzem, który, no umówmy się, najlepsze lata swojej kariery ma za sobą. Um, bardzo późno został ściągnięty do Barcelony, bo no, kariera głównie w Realu Sociedad, gdzie, gdzie był podstawowym graczem przez parę sezonów. Um, no i w wieku trzydziestu jeden lat zostaje ściągnięty do Barcelony, no a wiemy, że, no, że jest to już, nie jest to najmłodszy bramkarz, aczkolwiek wiemy, że, że, że klasę pokazywał w wielu spotkaniach, jak chociażby um, na Mundialu, kiedy naprawdę bronił bardzo dobrze. No, też można mieć do niego parę pretensji, e, że niektóre bramki puszczał po prostu w sposób taki, że w Ekstraklasie takich bramek nie padało. No ale Bravo jednak jest piłkarzem, który, któremu da, daje, ja osobiście mam do niego większe zaufanie niż do Ter Stegena. Ale nie o tym mowa. E, Juventus wyrównał, przez chwilę grali bardzo fajną piłkę. E, no, zacząłem mieć podejrzenia co do tego, kto wygra to spotkanie, bo, bo wydawało mi się, że e, Barcelona powoli, powoli zaczyna oddawać Juventusowi e, kontrolę, e, że Barcelona zaczęła na tym tracić kontrolę, ale nic nie trwa wiecznie. E, e, po chwili Juve e, znowu traci bramkę, bramka e, Luisa Suareza, dobity strzał Leo Messiego, Buffon obronił pierwszy strzał Messiego, um, a, ale no wiemy, że Suarez też potrafi strzelać, jeszcze na początku sezonu e, zdarzało mu się nie trafiać w pustą bramkę. Tutaj miał pustą bramkę, na szczęście trafił. Nie, nie, nie zrobił typowego Suareza. I tak, no właśnie myślałem, że, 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 że no Barcelona ma, już miała mecz pod kontrolą. Potem za chwilę trzecia bramka, Neymar, ale tutaj sędziowie jej nie uznali.
No faktycznie, ta piłka odbiła się od ręki Neymara, ale czy to było na tyle istotne, żeby, żeby zmienić na tyle kierunek piłki? Myślę, że ta piłka tak czy tak wpadłaby do bramki i no rozumiem, że sędziowie nie chcieli od razu skazywać Juventusu na porażkę, bo Barcelona miała wtedy już spokojne spotkanie. Ehm, no nie musieliby się męczyć do, do, do końca. Ehm, no a tak naprawdę dodali temu spotkaniu tylko trochę dramaturgii. Ehm, potem Barcelona znów klepała. Ehm, no i widać było, że, że kontrolują to spotkanie. Juve miało parę zrywów, ale to też e, najlepszą chyba okazję miał Tevez, kiedy dostał piłkę tuż przed pole karne, no i strzelił parę metrów nad bramką. No bez sensu, e, bez sensu to troszeczkę wyglądało z mojej perspektywy. No ale jednak e, bywało gorzej. E, co jeszcze można powiedzieć? Można powiedzieć na pewno tyle, że yy, potem Barcelona yy, dziewięćdziesiąta bodajże chyba czwarta albo piąta minuta, już nie pamiętam dokładnie, która to była minuta. Yy, kontra Barcelony, Neymar leci sam na sam i strzela tą swoją brameczkę. Jest trzy jeden, Barcelona świętuje, sędzia już nie, nie kazał Juventusowi nawet rozpoczynać, bo było to bez sensu. Tylko po prostu zakończył spotkanie. Juventus smutny, smutek włoskich kibiców, Barcelona szalała i myślę, że e, oczywiście ja też szalałem, bo jestem kibicem Barcelony, ale tak, po każdym finale zadaję sobie py- e, trzeba sobie zadać pytanie, oczywiście ci, co przegrali, muszą sobie zadać pytanie, co poszło nie tak. Co poszło nie tak w meczu z Juventusem? Oczywiście mm, każdy wie, że, że, że Barcelona naprawdę, to znaczy może powiem inaczej, każdy średnio rozgarnięty kibic piłki nożnej wie, że Barcelony w tym roku nie sposób zatrzymać. Duet, tercet M S N, czyli Messi, Suarez i Neymar, no jest po prostu zabójczo skuteczny. sto dwadzieścia bodajże dwie bramki, dobrze pamiętam? Chyba tak. Bodajże właśnie sto dwadzieścia dwie bramki. Ta drużyna walnęła w tym sezonie. A jakbym policzył jeszcze te bramki ze spalonych, to, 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 to i nieuznanych w ogóle, to myślę, że doszedłbym do stu czterdziestu spokojnie. No ale tak jak mówię, Barcelona fajnie grała. Było tutaj parę, parę dobrych okazji. No ale z grubsza skończyło się tak, że Barcelona, no powiem tak, no grali przez cały mecz bardzo dobrą piłkę, tak, o ile, o ile troszeczkę zaskoczyło mnie to, że Messi nie strzelił bramki, bo, bo pamiętamy, co robił z Bayernem w półfinale, co zrobił w finale Pucharu Króla, kiedy pamiętamy zatańczył z obrońcami przepięknie. No i tak sobie myślałem, kurczę, że to będzie mecz Messiego, to w ogóle nie był mecz Messiego. Miał parę akcji, ale to spełzał na niczym. Moim zdaniem to był mecz całej Barcelony, nie tylko, nie tylko Messiego, ale kto jakby miał wybrać jakiegoś najlepszego zawodnika tego meczu, to nie wiem, czy nie wybrałbym chyba Iwana Rakiticia, który, który strzelił tą bramkę, miał fa-, parę fajnych zagrań, e, a także Andres Iniesta, który, który też bardzo dobrze grał. E, na pewno nie wybrałbym tutaj Messiego. Dlaczego? No dlatego, że miał parę naprawdę dobrych akcji, których nie był w stanie wykorzystać. Szkoda. Myślałem, że strzeli troszeczkę bramek, nie udało się. Dobrze. Em, co jeszcze co do tego meczu można powiedzieć? No, mm, jeżeli miałbym wybrać najlepszego piłkarza Juventusu, to, to Gianluigi Buffon. To nie ulega dla mnie wątpliwości. Buffon bardzo dobrze bronił. I, i, i wiem, że Messi, Neymar i Suarez to mieli parę z nim problemów. Miał parę fajnych interwencji Gianluigi Buffon, ale no niestety jego dobra gra nie wystarczyła, żeby wygrać to spotkanie.
I to już koniec podsumowania finału Ligi Mistrzów. Pamiętajcie, oglądajcie i subskrybujcie kanał Gała T V. W następnym odcinku vloga piłkarskiego porozma-, podsumujemy sobie T-Mobile Ekstraklasę. Um, potem, potem zaczynamy z nową serią, o której wspomniałem już w poprzednim odcinku. E, Klub w Pigułce. Tak jak mówię, e, będzie to e, odcinek związany z Termaliką Bruk-Bet Nieciecza, tak więc oglądajcie i subskrybujcie kanał Gała T V. Em, jeżeli filmiki się podobają, to łapki w górę, jeżeli nie, to napisać komentarz, napisać w nim, co się nie podobało. Ja postaram się to uwzględnić w następnym odcinku. E, no a na, na razie żegnam się z wami.
Living easy, loving free. Season ticket on a one-way ride. Asking.